Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek o czarnej, brązowej wprawdzie plamie na owocach pomidorów. Czasami się Wam pojawiają takie różne plamy czarne, brązowe na owocu pomidora. Nie na liściach, tylko na łody-, ani na łodydze, tylko konkretnie na owocu, na owocu pomidora. Pokażę Wam, jak taka plama wygląda, o której chcę dzisiaj powiedzieć. Ona jest umiejscowiona tutaj na wierzchołku pomidora. Nie tutaj, gdzie rósł, gdzie wyrastał, tylko bardzo blisko skoncentrowana na wierzchołku pomidora. Nie w połowie, tylko tutaj. I słuchajcie, ta plama, zobaczcie, ona jest brązowa. Możecie ją zaobserwować, czy ona się mocno powiększa, czy nie powiększa, czy występuje na innych owocach, czy występują jakieś plamy na liściach, czy na łodygach. Jeśli nie występują i tylko występują na niewielu owocach, no czasami komuś może więcej, i taka plama się zrobi, to słuchajcie, nie martwcie się w żaden sposób, bo to jest sucha zgnilizna wierzchołkowa, nazywana czasami chorobą niedoborową, ale jest to nieinwazyjna, jeśli nazwiemy to choroba, to jest to nieinwazyjna, taka właśnie nie taki niedobór, nie będzie się roznosił na inne krzaki, inne rośliny, inne owoce. Ważna rzecz w tym jest tylko taka, żeby nie zrywać tych owoców, które mają tą zmianę. Z tego powodu, że jest taka teoria, że jeśli byśmy zerwali ten owoc, to może się pojawić ten niedobór na innym. A jeśli już jest jeden z takim niedoborem, z takim widocznym znakiem, to już tylko będzie na tym jednym, ewentualnie na drugim, ale nie będzie na innych się pojawiał dodatkowo. I to jest niedobór wapnia. Wapnia w glebie oczywiście. I jest taki sposób, żeby ten wapń uzupełnić. Można to zrobić przy pomocy oprysku. Wam tutaj pokażę podczas filmu możliwych oprysków wapniowych, które możecie zastosować i opryskać taką roślinę, ale ja nie opryskuję. Nie opryskuję żadnym wapniem już tej roś-, tej, tej rośliny, dlatego że ja na sto sześćdziesiąt ponad krzaków mam tylko na jednym owocu, na jednym krzaku. I taki niedobór się tutaj pojawił. Sprawdzę, jaka to odmiana. To akurat jest odmiana Oxheart, ale to tylko na jednym. Ciężko by mi było powiedzieć, że moje pomidory nie mają tego wapnia w glebie, dlatego że ja wapnowałem glebę jesienią, więc byłoby to dla mnie dziwne, że tego wapnia nie ma. Ale czasami się takie coś zdarzy. I tak jak powiedziałem, jeśli to będzie tylko na owocu i taka plama brązowa bardziej niż czarna i nie będzie właśnie na innych częściach rośliny, to się nie przejmujcie, nawet nie musicie nic z tym robić.
A ten owoc również nadaje się do spożycia, jeśli dojrzeje, jeśli się zrobi czerwony, to wystarczy tylko tą zmianę niedoborową odciąć i możecie spróbować, czy ten pomidor ma inny smak. Pomidory z zarazą ziemniaka, czyli z takimi innymi plamami umiejscowionymi w innych miejscach, się nie nadają do spożycia. Bo takie brązowe plamy czy czarne są oznaką znanych mi trzech chorób, albo właśnie tutaj sucha zgnilizna wierzchołkowa niedoborowa, jak również zaraza ziemniaka. Ale tak jak zobaczycie, moje pomidory są już wysokie, sięgają aż pod szczyt tego tunelu z poliwęglanu, ale nie mają oznak, nie mają oznak niedoborów, szczególnie właśnie wapnia, oprócz tego jednego owocu. W gruncie moje pomidory również nie wykazują takich odmian, nie ma tej suchej zgnilizny wierzchołkowej, a ten odcinek jest właśnie o suchej zgniliznie wierzchołkowej i nie będę się skupiał może na innych chorobach, tylko Wam pokazuję, jak wygląda moja uprawa pomidorów tu w gruncie i jeszcze w foliaku, starym foliaku, ale pomidory mają się świetnie, nie mają żadnych niedoborów tutaj. W ogóle taki ewenement. Liście są bardzo zdrowe, nie są poskręcane. O, czasami się zdarzy jakiś, ale nie ma żadnych takich śladów na tych liściach. Zobaczcie. A rosną, jeszcze raz tylko pokażę dla tych, którzy nie oglądają moich wszystkich filmików, rosną przy ogórkach sałatkowych i przy paprykach. Ale były posadzone tutaj cebule, które już zerwałem parę dni temu, wykopałem. Ani nie opryskiwane oprócz Polyversum, które zastosowałem po posadzeniu, czyli miesiąc temu, około, znaczy po piętnastego czerwca opryskałem to Polyversum tymi grzybkami poży-, po-, pożytecznymi, które zjadają złe grzyby. Jak chodzi o suchą zgniliznę wierzchołkową, o brązową plamę na owocach pomidorów, to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.